Cześć, ja jestem Fosara, to pierwszy odcinek z mikrofonem na tym kanale. Dzisiaj poradnik, jak zrobić laserowe drzwi. Tutaj proszę, mamy te drzwi. Hop. Tutaj patrzcie, nie mogę przejść teraz. Patrzymy na tam. O. Teraz, proszę, przechodzę. Teraz zamykam, nie mogę. Tylko ważna rada, nie zamykajcie, jakby czekajcie, o, tu wyjdziecie. Nie zamykajcie tak, bo wtedy ta dźwignia będzie działać. Ale jak coś, to możecie znowu tak jakby tą dźwignią się otworzyć, jakbyście się właśnie zaklinowali. No, więc taka rada. Ten mechanizm jest bardzo prosty. Wam pokażę. Hop. Proszę. No. Okej. Oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji i łapce w górę. No dobrze, to może gdzieś, no tutaj obok chodźmy. Ja sobie wezmę siekierę. No. Żeby nie przedłużać. Dziura głębokości 6 kratek i na 5 na 5. 5 na 5 i głębokość 6. Okej, taka chyba powinna być ok. Dobra, ale się powtarzam. Bierzemy sobie, na przykład w moim przypadku to będzie Diamond Block. Sobie wypełniamy cały pierwszy, jakby to powiedzieć, poziom tej dziury. Beacony 3. Hop, hop, się za chwilę uruchamiam. Właśnie tak ten. No. Tak nie źle. To tak się, dobra, tak ścięło. Dobra, tutaj pistony. To już nie, to, no dobra, to jeszcze do góry będzie potrzebne. Redstone. Pochodnia też będzie potrzebna.
Hop. Dobra, i tutaj. No. Tak. Tutaj też obojętnie jaki blok dajemy. Żeby po prostu przesłoniło te beacony. Teraz tak. Okej, takie coś. Teraz, chwilę, bo teraz trzeba ustalić. To już będzie tylko na jeden blok. Dobra, to już tu powinno być ok. A, tu dziura. Hop, siup. Myk, myk, myk. I super, dobra. Jeszcze tutaj takie obramowanie trzeba zrobić. Się nie... I tutaj trzeba szkło, bo tak to w ogóle się wyłączy ten beacon. No i tu trzeba niestety szkło jeszcze dać. Dobra. I teraz można już sobie dźwignię stawiać. Teraz op, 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 op. To na razie ja tu rozkopię w sumie. Tu. O. I tu tak. Na razie dywanu nie będę kładł, bo tu właśnie dywan trzeba w ogóle postawić, bo nawet nie, że dla dekoracji, ale no właśnie, można spaść, a jak się postawi dywan, to się nie spadnie. Będą otwarte. Dobra. To na razie tak można poprowadzić. To już w sumie by się przyda. Tu.
Można postawić repeater. No. Trzeba sprawdzić, czy działa. Działa, dobra. Okej. Jak widzicie, już to zbudowałem. Miałem małe problemy, więc no, musiałem to jeszcze raz zbudować, ale to dla was jeszcze raz to zniszczę i pokażę wam. Tu chyba jest wszystko bez zmian. To już wam też budowałem, jak widzieliście. I teraz patrzcie, tu muszą być takie trzy bloki. I między pistonem a blokiem stawiamy tak pochodnie. Tutaj musi pójść tak redstone, bo inaczej to nie zadziała. Osobno na każdym bloku jakby. Tu idzie jeden. Teraz to trzeba poprowadzić tak, żeby to się nie stykało jakby. O, na przykład tak. Bo widzicie, wtedy już się bo jakby... No, nie będzie działać poprawnie. O. Teraz tak, żeby po prostu się to nie złączało. A ostatni to normalnie tak doprowadzić do tego. I tutaj. No i ma być takie coś. Tu idzie tak, tak, tak. O. No i tam teraz już to działa. Poprawnie. O, kiedy teraz tutaj tak, tak. Teraz tutaj tylko nie zasłońcie. Nie postawcie bloku, bo jakby wtedy wszystko się nie będzie działać, bo jakby to się utnie. Więc tu trzeba jakoś tak to zrobić. No, można też półpłytkę dać czy coś, tylko żeby po prostu to tak nie było. Tak. No, możecie to po swojemu zrobić. Tak na szybko. Brown. Najlepiej chyba taki, żeby był pod deski. I tak to nie jest taki podobny kolor, ale... No i mamy gotowy. Hop, hop. A, i teraz jeszcze... Hop. Już wszystko działa. I właśnie mówiłem na początku odcinka, że jakby nie zamykajcie tak.
No, wtedy jakby to nie będzie działać. No. No ja już tego nie będę obudowywał, to już możecie zrobić po swojemu. I to chyba na tyle. No, możecie wpisać w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć w następnych odcinkach. Nie muszą być ogólnie to koniecznie poradniki. No, ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że wam się przydał ten poradnik. Nie zapomnijcie o subskrypcji na kanale i o łapce w górze. No, pa.